Zaczynamy gierkę. Już mnie atakują na sam start, więc szybko.
Dobra, jestem Mortisem, ale jestem wyłącznie jak jestem
O, sorry, że nie komentuję, ale po prostu za dużo się dzieje.
102 pucharków, tak on sobie gra. Tak on sobie gra, to jest dobra. To tak.
Słabiaku, chodź tutaj do mnie, słabiaku, ho, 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 kolcik, chodź.
Pyk, sobie jakie pucharki?
Chodź, kolcik, chodź.
I
Cicho, cicho.
Dla
O kurde, zabije mnie. No i zginęłam.
Karla, same
Teraz kolejna rundka. Dzisiaj w tym odcinku zagramy 5 rundek.
Karl pod Daryla, Piperki, Franka, Bibi, Tary.
7. Dobra, kolega mnie zaprosił, czyli idziemy do niego.
Dobra, czekaj. Dobra, gramy duo najpierw Andzia.
I mam te postacie, jakby ktoś chciał wiedzieć.
Dobra, to ty jem tam.
Weź jakąś, ja wezmę Jessie.
Ja będę Brokiem.
Dobra.
Dobra, zaczynamy starcie duo.
Zaczynamy rundę z moim kolegą, duo.
Dobra.
Zaczynamy gierkę. Jeszcze ty...
Ja
O, już przeciwniki. Może ty pójdź na przeciwników.
ile jest? Jeszcze minuta nagrania, dobra.
Dobra.
Tam jest troszeczkę, ale
Dobra, chodź tutaj, ej, Brock. Zaraz cię nie będzie na tej mapie. Bocik, załatw tego koltka niedorzecznego.
dobra,
No, szybko, bo mnie też zaraz chwilę zabije. Mnie za chwilę zabije. Chodź tutaj.
zabij. Uciekaj.
Dobra, uciekamy. My teraz... Mój kolega już nie żyje. Serio, Igor, musiał... Serio. Serio, musiałeś teraz to robić. No kurde, ja też zginąłem. Igor, odratuj sytuację.
Kurde, zaciąłem się.
No i jak zwykle <laughs> bawiłem.
Dobra, mamy 8
Chcieliby zobaczyć tego
Dobrze, cicho.
pucharków.
Robloxa.
Dobra, no to będzie.
Teraz zakładamy sobie Barleya i gramy.
Biorę, widzowie, coś innego. Ja wezmę sobie Mortisa. Nie wiem,
A ja wezmę sobie Gina.
Ej, podrzę zaraz
Cicho,
ja biorę
odcinek Robloxa.
cicho, cicho.
Mortisa. Dobra.
Ja biorę Gina. Więc dawaj, gramy duo. Nie, nie w boty. Anuluj.
Trzy serce.
Dobra, zaczynamy już grę z kolegą.
Tak, musimy atakować tego bota najlepiej. Ja mam Mortisa, więc
Dobra, po prostu skupmy się, bo bot niedługo się zrespi za jakieś kilkanaście. Jakieś za minutę czy pół.
bo jest Mortis jest do dupy.
Szybko, bo tutaj jest.
Kanałowi zablokują kanał, bo nie.
Igor, zablokują ci za ten kanał.
Co on powiedział?
Do bójki. Wiesz co? I za to kanał
Łódź
No cicho, bo zaraz mi zdejmą za wasze przekleństwa.
zablokują.
No nie, sorry za nich, ale oni to musieli powiedzieć.
Kurde, musisz szybko
No cicho!
Dobra, tylko będę patrzył.
Dobra, koniec nagrywania. To Maksio niech sobie nagrywa, ja się nagrywam.
Dobra, to Igor, dawaj kolejny odcinek
Dobra.
To nara.
Robloxa.
Kurde, ja się
Maksiu.
Ona chyba nie nagrywa.
I jak widzicie, przegraliśmy.
Ja nie wiem.
Odcinek już tak wyszedł. Nie będę nic komentował, bo zaraz tak jak koledzy zdejmą kanał. Więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.